Myślą już o meczu Widzewa z Legią. Najpierw jednak widzewiacy musieli pokonać Amikę Wronki. Bardzo chciał im w tym pomóc Marek Citko, odczuwający po operacji prawdziwy głód piłki. Citko jednak zasiadł na ławce rezerwowych, a jego koledzy z boiska spisali się znakomicie. Już w drugiej minucie meczu, po rzucie rożnym egzekwowanym przez Miążkiewicza, Zbigniew Wyciszkiewicz zdobył pierwszą bramkę spotkania. Piłkarze Amiki Wronki nie zdążyli jeszcze właściwie ochłonąć po szoku, jaki sprawiła w nich tak szybko stracona bramka, kiedy utracili gola numer 2. W czwartej minucie meczu Jarosław Strużyński złapał piłkę poza polem karnym. Został za to ukarany żółtą kartką. Sędzia przyznał rzut wolny Widzewowi. Paweł Miążkiewicz nie pomylił się i było 2-0. Widzew nadal przeważał, lecz mimo wielu znakomitych okazji więcej bramek do przerwy już nie padło. Oglądał pan mecz Widzewa z GKS-em Katowice, ogląda pan teraz mecz z Amiką Wronki. Jakie porównania?
No z tego, co dzisiaj widziałem, to dzisiaj o wiele lepiej Widzew gra. Przynajmniej już sam początek bramki strzelili, także w porównaniu z tamtym meczem, no Widzew grał lepiej, o wiele lepiej.
W drugiej połowie meczu Widzew nadal grał znakomicie. Jarosław Strużyński kilkakrotnie bronił swój zespół przed utratą następnych bramek. Nie miał jednak nic do powiedzenia po kolejnym strzale Pawła Miążkiewicza, tym razem z gry w 58 minucie. Miążkiewicz przyjrzał się uważnie, co robi bramkarz, po czym posłał piłkę precyzyjnym i silnym strzałem w sam róg bramki Amiki. Było 3-0. W 82 minucie po dokładnym dośrodkowaniu Rafała Siadaczki Jacek Dębiński strzelił czwartego gola. Wcześniej próbował dwukrotnie, nie trafiał. Tym razem udało się. Po dobrym wykonaniu gospodarzy meczu Widzew pokonał Amikę Wronki 4-0 i widzewiacy długo jeszcze zbierali brawa od cieszącej się z tego faktu publiczności.